Szanowni Państwo, przede wszystkim dzisiaj miałem spotkanie z mieszkańcami gminy Piszczac. Spotkanie zorganizował pan burmistrz. Jestem pod wrażeniem frekwencji, czyli zainteresowanie mieszkańców gminy Piszczac jest ogromne. Są to domy modułowe, przede wszystkim w zabudowie bliźniaczej. Powierzchnia takiego mieszkania wynosi pięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych na dole, plus możliwość zagospodarowania poddasza. Jeżeli chodzi o budownictwo modułowe, jest to budownictwo przede wszystkim niskoemisyjne, można by powiedzieć wręcz pasyjne, ponieważ narzuca pasywne, ponieważ narzuca na nas to ustawa przede wszystkim i przygotowanie montażu finansowego, który daje takie możliwości, że przy zrealizowaniu minimalnego współczynnika jesteśmy w stanie pozyskać atrakcyjny kredyt na sfinansowanie tych przedmiotowych inwestycji. I jeżeli chodzi o czynsz, czynsz będzie wynosił tysiąc dwieście czterdzieści osiem złotych dokładnie, to już mogę powiedzieć, dlatego na ten metraż podany, to już mogę stanowczo powiedzieć, jesteśmy po przetargu, podpisaliśmy umowę, znamy już te faktyczne kwoty i powiem następującą rzecz, jaką daje ten program przyszłemu najemcy.
Na ten już metraż podany.
Oczywiście można również skorzystać z pięćdziesięcioprocentowej dopłaty do czynszu i jest to oczywiście możliwe po spełnieniu określonych warunków, a mówię tu o kryteriach dochodowych, one nie mogą być wysokie i w naszym regionie większość naszych przyszłych najemców to są osoby, które nie mają zdolności kredytowej, a mają zdolność czynszową i ten program jest tak najbardziej dla tych osób dedykowany. Oczywiście odpowiedziałem dzisiaj na mnóstwo pytań, przede wszystkim o możliwość dojścia do prawa własności. Ten program, czyli budownictwo społeczne czynszowe, którą, które realizują S I M-y, daje tę możliwość, że po piętnastu latach można dojść do prawa własności. Mniej więcej wygląda to tak, że przyszły najemca może partycypować w kosztach budowy. Tutaj również ustawa o budownictwie społecznym daje takie możliwości od dziesięciu do trzydziestu procent.
Partycypacji w kosztach budowy i później po piętnastu latach można podpisać akt notarialny i stać się właścicielem takiej przedmiotowej nieruchomości. Jest to program dedykowany przede wszystkim do osób młodych, które nie mają prawa własności do lokalu mieszkalnego na terenie gminy. To jest takie kryterium, które należy wypełnić i przede wszystkim preferencje będą miały matki samotnie wychowujące dziecko bądź osoby z niepełnosprawnością. Dla nich te budynki również będą w odpowiedni sposób przystosowane, tak aby osoby niepełnosprawne mogły również stać się najemcami takich lokali mieszkalnych. Uważam, że na dzień dzisiejszy nasza propozycja, czyli S I M Południowe Podlasie, jaką stworzył i, i tę inwestycję, którą rozpoczął, daje szerokie możliwości stania się przede wszystkim najemcą, a później w przyszłości właścicielem własnego lokum, wymarzonego mieszkania. Jest to budownictwo modułowe, drewniane, przede wszystkim szybka realizacja. Klucze planujemy przekazać w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc umowa z wykonawcą została podpisana dwudziestego dziewiątego stycznia i faktycznie dwudziestego dziewiątego grudnia powinna być inwestycja ukończona. Ogrzewanie domu również jest przede wszystkim przyjazne środowisku. Są to pompy ciepła oraz fotowoltaika na dachu o mocy do siedmiu kilowatów na jeden budynek mieszkalny, czyli na przysłowiowym bliźniaku będzie czternaście kilowatów zamontowane, po siedem dla każdej z rodzin. Oczywiście jest to też wymóg naszego montażu finansowego, który daje Bank Gospodarstwa Krajowego, że współczynnik zużycia energii na jeden metr kwadratowy w przeciągu roku nie może przekraczać pięćdziesięciu dwóch kilowatogodzin. Stąd dla przykładu mogę podać, że współczynnik przy ogrzewaniu gazowym ma już sto pięćdziesiąt, a pompa ciepła z fotowoltaiką ma czterdzieści siedem dosłownie, więc jest to, jest to korzystne, uważam, no i przede wszystkim proekologiczne. Wzięliśmy pod uwagę również to, że przyszły najemca zechce stać się właścicielem przedmiotowej nieruchomości. Nie ma tu części wspólnych. Każda nieruchomość jest podzielona, ma swój numer gruntowy, tak zwanej przysłowiowej nieruchomości i w momencie partycypacji i dojścia do własności przyszły najemca otrzymuje połowę lokalu mieszkalnego i również działkę, nieruchomość przypisaną do tejże posesji. Działki są mniej więcej od trzystu osiemdziesięciu do czterystu metrów kwadratowych. Daje to jakiś komfort, jakąś intymność Podjazd przed domem, z tyłu ogródek, więc myślę, że jest to jak najbardziej sensowne rozwiązanie i tak jak podkreśliłem, nie ma tu części wspólnych, czyli jeżeli partycypujemy w kosztach budowy, decydujemy się na podpisanie umowy, przede wszystkim możemy stać się właścicielem nieruchomości i gruntu.
I na koniec dosłownie po zdaniu. To dotyczy miasta i gminy Piszczac, inwestycja w Chotyłowie, a co u najbliższych sąsiadów? Tuczna, Kodeń, Sołatycze.
W Tucznej już jest zalana płyta fundamentowa, czyli tam również inwestycja ruszyła. Tam powstanie jeden bliźniak, a w przyszłości, jeżeli pojawią się najemcy, będzie dalej proces inwestycyjny kontynuowany. Jeżeli chodzi o najbliższych sąsiadów, gmina Łomazy, projektuje się blok na dwadzieścia cztery mieszkania. Szacujemy, że zgodnie z podpisaną umową z wykonawcą tego projektu nastąpi w sierpniu przekazanie projektu wraz z pozwoleniem na budowę, które będzie już prawomocne, no i to nam otworzy drogę do montażu finansowego w tejże gminie. Jeżeli chodzi o gminę Kodeń, tam mamy też inwestycje już na zasadzie gotowego projektu. Jutro będziemy podpisywać pełnomocnictwa co do złożenia wniosku o pozwolenie na budowę i mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca, czyli do końca maja najdłużej, będziemy już dysponowali projektem, pozwoleniem na budowę, a to nam otworzy drogę do ogłoszenia postępowania na wyłonienie wykonawcy i przygotowanie montażu finansowego.
Inicjatywa, a tak naprawdę społeczna inicjatywa mieszkaniowa S I M Południowe Podlasie, czyli spółka, która buduje na terenie gminy Piszczac, konkretnie w Chotyłowie, czternaście mieszkań, siedem bliźniaków, czternaście mieszkań, które trafią bezpośrednio do naszych mieszkańców bądź nowych mieszkańców. Czy to jest brak mieszkań? Na pewno tak, bo obserwuję bardzo duże zainteresowanie wynajmem na terenie gminy Piszczac, ale przede wszystkim to, czym kierowaliśmy się ja, Rada Gminy, bo to jest nasza taka wspólna decyzja, którą, która została zresztą podjęta bardzo szybko, bo wtedy trzeba było działać szybko, żeby te mieszkania już w tej chwili mogły powstawać. Kierowaliśmy się przede wszystkim tym, aby zaspokoić potrzeby tych mieszkańców, którzy niekoniecznie, których niekoniecznie stać na kredyt, mało tego, nie mają możliwości wzięcia kredytu z powodu niskich dochodów, ale posiadają, posiadają zdolność czynszową, czyli mogą płacić czynsz, mogą nawet wpłacić powiedzmy pewną procentową sumę pieniędzy na budowę takiego mieszkania, a potem po piętnastu latach dojść do własności. To przede wszystkim kierowało mną, ale także Radą Gminy w podjęciu takiej decyzji.
W czerwcu poznamy już tą listę.
Czy w czerwcu poznamy? Mam nadzieję, że tak. W czerwcu na pewno ogłosimy nabór na, na listę osób, które będą chciały skorzystać z tej propozycji i mam nadzieję, że w czerwcu także uda nam się rozstrzygnąć. Nie jest to łatwa decyzja, dlatego powołuję komisję, która zajmie się całą procedurą, jeśli chodzi o przyznanie tych mieszkań. Chcemy to zrobić w sposób transparentny, przejrzysty, tak aby później nie było jakichś powodów do tego i dyskusji przede wszystkim o tym, że ktoś dostał z jakiegoś powodu, a ktoś nie dostał z innego powodu.
Ale sam termin planowany oddania kluczy już do mieszkań i wprowadzenia się dla nowych swoich mieszkańców, dwudziestego dziewiątego grudnia, no winszuję, dobry prezent na koniec roku, wspaniały prezent na gwiazdkę i dobry prezent, prognostyk na nowy, na nowy, na nowy rok.
Tak, termin, termin jest nieprzypadkowy. Mam nadzieję, że jakby, no, gmina tutaj nie nadzoruje bezpośredniego wykonania, nie kieruje także, nie podpisuje umowy z wykonawcą. Tymi wszystkimi pracami kieruje S I M Południowe Podlasie spółka pod zarządem pana prezesa Dariusza Litwiniuka. I mam nadzieję, że te terminy zostaną dochowane. Nieprzypadkowo dwudziestego dziewiątego grudnia, więc przełom roku. Fajnie wejść w nowym roku z nową nadzieją, tak, chyba to trzeba tak określić, nadzieją, albo taką urzeczywistością, dokładnie. A myślę, że większość osób także będzie już się cieszyło na święta. Jeśli nie już w tych czterech kątach, to na pewno z decyzji o tym, że zostaną im te mieszkania przyznane.
Ja tylko współczuję wam tych parapetówek, bo czternaście na raz to nie zdołacie.
Rzeczywiście wspomniałem o, o tym w formie żartu na naszym spotkaniu, a myślę, że to będzie jakaś taka wspólna <laughs> parapetówa, bo rzeczywiście czternaście parapetówek wymaga na pewno dobrej kondycji fizycznej.